Piknik country pod Śnieżką jak co roku przyciągnął do Jeleniej Góry miłośników tego gatunku muzyki.
Za co pani kocha country?
Za muzykę, za rytmiczność, za tańce liniowe.
Kiedy pana przygoda z country się rozpoczęła?
O, to już 10 lat temu. Jak w Olsztynie właśnie powstał pierwszy festiwal Czyste Country i tam pierwsze spotkanie z country i następnie już tutaj przez te 10 lat wciągamy się w to.
Szczególny zespół któryś panu dzisiaj gra w duszy?
No, droga na Ostrołękę. Za nimi to już jedziemy naprawdę.
Wciąż go kocha, permanentny stan, dobę już od roku dzieli na dwa.
Bardzo serdecznie pozdrawiam wszystkich telewidzów telewizji Dami. Zapraszamy bardzo serdecznie tutaj co roku na piknik countryowy do Jeleniej Góry. Oprócz tego, że można się świetnie bawić, to można fajnie zjeść, bo grochóweczka jest palce lizać.
Na scenie wystąpili także Gabrysia Mycielska wraz z zespołem oraz Janusz Nastorowicz.
Od ludzi była bardzo szczera, fajna energia. Dziękujemy bardzo.
Rewelacyjnie się tutaj gra, to jest fajny klimat, przede wszystkim tereny są przepiękne.
Zaśpiewał także znakomity Tomasz Szwed, który opowiadał nam o początkach swojej twórczości.
Dostałem płytę człowieka, który się nazywa Johnny Cash. No i później już poszło.
Imprezę poprowadził dziennikarz i krytyk muzyczny, wybitny znawca i miłośnik muzyki country Korneliusz Pacuda, który doskonale pamięta początki country w Polsce.
To były początki, można powiedzieć, od czasu, kiedy właściwie zaczęły się w Polskim Radiu moje audycje, czyli w 1976, a potem już na stałe w 1977 roku w programie trzecim.
A pomysłodawcą country pod Śnieżką jest prezydent Jeleniej Góry Jerzy Łużniak.
Z jednej strony mamy wspaniałą muzykę, słuchamy wspaniałej muzyki, a z drugiej strony mamy też okazję spotkania ciekawych ludzi, porozmawiania z tymi ludźmi, a jednocześnie też jak co roku też przyjeżdżają kabareciarze, którzy też umilają nam ten czas.
W tym roku swoją obecnością zaszczycił nas Andrzej Grabowski.
Takie starsze małżeństwo z Australii przyleciało do Nowego Jorku.
No jadą na Manhattan, taksówkarz się pyta, skąd przylecieliście? Na co dziadek mówi, z Australii. Na to babcia, która nie dosłyszy, mówi, tak mówił. Dziadek pytał się, skąd przylecieliśmy. Za chwilę taksówkarz, a z jakiego miasta? Dziadek mówi, Melbourne. Babcia, tak mówił. Pytał się, z jakiego miasta, mówi dziadek. Za chwilę taksówkarz mówi, oj, byłem kiedyś w Melbourne. Miałem tam najbrzydszą kobietę, jaką w życiu miałem. Na co babcia, tak mówił. Na co dziadek mówi, że cię pamięta.
Telewizja Dami już dziś zaprasza wszystkich fanów muzyki country do uczestnictwa w kolejnej edycji latem 2020 roku.